Kazać czekać fanom na nowy album to jest po prostu mega masakra.
Aż tyle? Naprawdę? 16 lat? Jasny gwint.
No. Słuchajcie, czy wy w takim razie, zastanawiam się, bo tak, dzisiaj premiera gorąca, rozumiem, że wszyscy już mają. Czy wódeczka oczywiście bezalkoholowa. Zastanawiam się, czy pomysł na tą płytę powstał w momencie, kiedy jechaliście swoim słynnym ziombolem z Katowic do Gdyni na Open'er Festival, czy pomysł na tą nową płytę powstał w momencie, kiedy się okazało, że to, co się działo pod główną sceną Open'er Festival, to była masakra, byłam, widziałam, czy dopiero potem, po 2013 roku, kiedy ten Open'er nastąpił, spokojnie usiedliście i stwierdziliście, no dobra, bierzemy się do roboty i działamy.
W Ziombolu no to chyba zasadziło się takie pierwsze ziarno, pierwszy pomysł. A to fakt, Tak, pierwsze ziarno.
Ziarno, tak? Dobra, no.
A to prawda, że jednak... <laughs> No, bo tam się nie sadzi właśnie. A tak naprawdę to chyba ten Open'er dał taką pierwszą iskrę i właśnie to tak jak byłaś, widziałaś, co tam się działo i tak mówimy, Boże, tyle ludzi tak reaguje na materiał, który nagraliśmy tyle lat temu, że trzeba coś zrobić, no nie? I po kolei później zagraliśmy jeszcze wiele takich udanych koncertów w międzyczasie, tworząc Ułamek Tarcia.
Dab, co dodasz do tego?
Co dodam? Przede wszystkim cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Cieszymy się, że przyszliście i w ogóle mieliście ochotę z nami spędzić chwilkę czasu. Co ja mogę powiedzieć? No co mogę powiedzieć? No od wielu lat mieliśmy ochotę nagrać płytę, ale do tanga trzeba dwojga co najmniej i po prostu musieliśmy znaleźć odpowiedni moment, w którym wszyscy będziemy mieli na to zarówno czas, energię, jak i przede wszystkim pomysły. No i ten czas nastał, poziom wzrasta i jest płyta.
To, że ta płyta ukazuje się dokładnie dzisiaj, 44. dzień roku, to jest twój pomysł, prawda? Kiedy na to wpadłeś?
W zeszłym roku. <laughs> Miała być na zeszły rok, ale tak jak nam zeszło, rok dłużej.
I to pamiętam, jak rozmawialiśmy niedawno, wspominałeś, że to był 13 piątek wtedy, więc idealnie.
Tak, jeszcze było lepiej, bo na domiar złego premiera w piątek 13. No, tym razem, no, tym razem była to sobota, ale tak czy tak, kto wie, to płyta jest od wczoraj w sklepie.
Cicho, jest od dzisiaj.
<laughs> Także była, także tak w piątek chociaż 12.
No. Są goście, jest między innymi Rahim, jest Gutek. Skąd ten dobór? To dlatego, że przyjaźń pozasceniczna.
Przyjaźń przyjaźnią, nepotyzm nepotyzmem, ale to są fantastyczni, świetni artyści.
Oczywiście.
Na pewno nie bez znaczenia jest fakt, że są również ze Śląska. Gutka tutaj myślę, że nikogo z nich przedstawiać wam specjalnie nie trzeba, no ale Gutek, wiadomo, jest naszym ziomem, przyjacielem od wielu, wielu lat, więc chcieliśmy nie dość, że uczcić tą naszą przyjaźń, jak również pokazać, że ma nadal wiele rzeczy fajnych do wyśpiewania. Rahim, no to myślę, że część z naszych odbiorców, a może i Duża z nich część od wielu lat pewnie marzyła o tym, żeby K44 czy Pokahontaz nagrali jakiś wspólny album. Tutaj Rahim bardzo godnie zareprezentował swój skład i też się bardzo cieszę, że jest.
A człowiek z Rybnika?
Tak, człowiek z Rybnika, czyli Grubson. Grubson był takim człowiekiem, który sam pierwszy do nas dzwonił, mówi, ziomy, proszę was, chcę tutaj się dograć, ale absolutnie nie to było powodem, że go zaprosiliśmy, tylko to, że go bardzo mocno szanujemy. Jest człowiekiem, który w fajny, godny sposób tutaj poniósł ten płomień nasz olimpijsko-hip-hopowy dalej. Jest z młodszego pokolenia od nas. No i, że tak powiem, no faktycznie nie mogło go zabraknąć na tej płycie również z naszego punktu widzenia.
Były jeszcze jakieś osoby, które braliście pod uwagę, jeżeli chodzi o ewentualne kolaboracje, czy, ale nie Dajemy, no wieczór zwierzeń, no dobra, popołudnie
Przykrość mamy komuś sprawić? <laughs>
Nie no, te pomysły, które mieliśmy na featuringi, no to też ich nie będziemy zdradzać, bo nie mamy zamiaru kończyć na tej płycie.
zwierzeń. A, bo kolejna płyta nie będzie po 16 latach.
No, tego obiecać nie mogę.
Okej. Nastawmy się na to ewentualnie.
Może w miesiącach liczmy ten rok.
No dobrze, panowie, jak to jest wracać po takim długim czasie, gdzie, umówmy się, rynek się troszeczkę zmienił, hip-hop raz był na fali, raz mniej. Zmieniły się osoby, które są waszymi odbiorcami. Wasi odbiorcy razem z wami dorośli, to już nie są te nastolatkowie, którzy przychodzili. Przychodzą nowi, przepraszam bardzo, ale przychodzą nowi, umówmy się, tak?
Przepraszam bardzo.
Kilka pokoleń tak naprawdę już zaczyna was słuchać, ale czy dla was, to jest, czy wy w ogóle o tym myśleliście w kontekście powrotu, że jednak wracacie troszeczkę do innej rzeczywistości?
Jako zespół wracamy. Ja tam jakoś daleko nie odchodziłem, więc troszeczkę jakby jestem w tym na bieżąco. Ale przede wszystkim nie myśleliśmy aż tak dużo o tych wszystkich rzeczach około, jak to zostanie przyjęte, co i tak dalej, jak słuchacze. Po prostu chcieliśmy się spełnić na tej płycie, chcieliśmy zrobić coś wspólnie razem i przede wszystkim o to chodziło.
Joka?
No tak, nic dodać, nic ująć. W sensie, ale jakie pytanie było?
Tendencyjne.
Znaczy, kondycja jest, waga w sam raz, no czujemy się dobrze, to jest dobry czas, żeby nagrać płytę. Wiesz, no tak samo, no dużo nie było jakiegoś tam, wiesz, zastanawiania się. Nie, autentycznie nie wiem, o co pytałaś. <laughs> Nie, następne pytanie, proszę.
No dobrze, w takim razie chciałam jeszcze do ciebie nawiązać w takim razie, bo na pewno dla ciebie takim kopniakiem fajnym, motywacyjnym, energetycznym było to, co się działo w zeszłym roku w projekcie Miłosza i Jimka. Wziąłeś udział w tym projekcie.
To było bardzo stresujące, a nie motywujące <laughs> przeżycie.
Proszę cię, o tym, że stresujący, to mówisz, że Miłosz. Dla Miłosza to było stresujące, dla ciebie też?
No tak.
Przy tym,
Tak, bo najgorzej jest wyskoczyć na jeden kawałek. Miłosz miał ten komfort, że wyskakiwał, miał pierwszy numer stresu, drugi lepiej, a na trzeci już wchodzisz, a ja tylko jeden.
że mógł się rozkręcić. A pod koniec to już flow.
<laughs> Zanim się rozkręciłem, to już musiałem zejść, to jest najgorzej, uwierz mi. Ale no, żartuję, tak pół żartem mówię. Nie, no świetne wydarzenie, no, możliwość współpracy naprawdę z wyjątkowymi ludźmi, 62 muzyków. To w ogóle magia tego miejsca, Jimek, Miłosz, Świetne, świetne wydarzenie, też cała oprawa graficzna tego, chłopaki z Cinematic Artists, którzy zrobili świetny materiał wideo, no to też jest świetna rzecz.
Patrzę na twoją czapkę i widzę, że faktycznie reprezent Kato.
No ja nie mam tego komfortu, nie mogę patrzeć na czapkę <laughs> swoją.
No, zawsze możesz ściągnąć. Dobrze, słuchajcie panowie, skąd tytuł? Pewnie będą o to was pytać. Ułamek tarcia, dlaczego?
Ułamek tarcia to jest hasło, które też pojawiało się w naszej wcześniejszej twórczości. Kiedyś tak się nasza kapela nazywała, lata temu. No i oprócz tego też jest to takie symboliczne tarcie między nami, kiedy wchodzimy do studia, robimy burzę mózgu, ocieramy się o różne sytuacje po to, żeby wyprodukować taki album.
No właśnie, ostro było między wami w studiu, jak zaczynaliście nad tym pracować? Da?
Było różnie.
Bywało, bywało.
Lepiej przemilczeć.
Nie, no to tak jak wiesz, no praca twórcza na tym polega, że nie lepiej przemilczeć, trzeba by to zobaczyć na własne oczy. <laughs> Bywało różnie, no nie, to jest cały czas taka sinusoida i taka praca nad albumem, nad kawałkami na tym polega, że są momenty lepsze, gorsze i wtedy powstaje album, no nie.
Trasa koncertowa rozpoczyna się za tydzień, w przyszłym tygodniu, o ile dobrze pamiętam, Zakopane na pierwszy rzut.
Tak, Zakopane, Krynica na pierwszy rzut.
Ale nas najbardziej interesuje to, co się będzie działo w kwietniu. Niedaleko stąd, na ulicy Dworcowej, nie na Dworcowej, chciałam, właśnie na Dworcowej, to by kiedyś na ulicy Żelaznej. Mega Klub, chyba 23 kwietnia, już możemy chyba zapraszać na ten koncert.
Ależ oczywiście zapraszamy serdecznie zarówno na koncert do Mega Klubu, jak i zapraszamy dzisiaj, kto miałby ochotę jeszcze się z nami zobaczyć. O 19:30 będziemy na katowickim rynku. Będziemy pewnie kontynuować to, co robimy tutaj, ale mamy też tam dla was plakaty różne. No i małą niespodziankę, króciutki występ, który tylko będzie inaugurował nasz powrót i zapowiadał pełny koncert katowicki w Mega Klubie.
Niech zgadnę, materiał z tej płyty się pojawi.
No.
Na koniec, słuchajcie, na koniec zapytam o to, kto wymyślił to.
Okładkę. W sensie, tak.
Tak.
Okładka z projektu niejakiego Michała Dziekana. Kto nie zna, ten powinien poznać, więc proponuję oczywiście sieć w tym celu przeszukać i przewertować. No i cóż, no, Michał Dziekan, represent, fresh.
Słuchajcie, są pytania?
To dziękujemy.
Będzie możliwość też zadawania pytań przy okazji podpisywania. O, proszę. Mamy jednego człowieka, dobra, podchodzę.
Ja może powiem w takim razie. Dlaczego nie tak trochę w stronę psychorapu, jak było wcześniej? Tak, na to najbardziej czekaliśmy, mi się wydaje, nie?
No, może ty czekałeś, może inni czekali na coś troszeczkę mniej. Wiesz co, no może dlatego, że minęło to jest jeszcze więcej czasu od czasu psychorapu i tak naprawdę już koło tego 97, 98 ten psychorap przestał być tym, z czym się identyfikowaliśmy tak bardzo. No to mamy wrażenie, że w zmianach słychać.
Może to z tego
Może, wiesz, ja nie wiem, czy byłbym w stanie teraz w ten sam sposób rapować, wiesz, co wtedy.
Czyli zespół ewoluuje, krótko mówiąc. Bardzo dobrze.
Jak najbardziej, bardziej się kręcimy, bardziej nas teraz kręci taki truskulowy hip-hop i różne wariacje na jego temat. Może jeszcze kiedyś głębiej się w to zanurzymy. Cieszę, rozumiem, no ale no, to tak jak mówię, no psychorap jest już troszeczkę dalej od nas teraz.
Słuchajcie, czy festiwale też będą w zasięgu waszego zainteresowania?
Będą, nie wolno nam mówić jeszcze o tym.
No dobra, a ten festiwal, na który Ziombol pojechał?
Nie wolno nam jeszcze o tym mówić.
Dobra, słuchajcie, no to wiecie, Open'er Festival, jakby co, to ja...
A co ty mówisz? Bo to nie, to dementujemy tutaj wszelkie pogłoski.
To ty nie możesz mówić. No to co, to przechodzimy do podpisywania, prawda?
Naprawdę nic mi nie wiadomo na ten temat, o którym mówisz.
Nam też nic absolutnie nie wiadomo, to jest w ogóle